Cześć, witajcie! Dzisiejszego dnia pokażę Wam buty Supra Skytop 2 Remix z limitowanej edycji 413, które do unboxu udostępnił nam sklep internetowy www.kissmykicks.pl, który serdecznie polecam. Jak możemy zauważyć, pudełko się różni od standardowego pudełka Supra, ponieważ jest innego koloru i ma tutaj napis 413, który sugeruje o limitowanej edycji tej pary butów. Tutaj macie krótkie informacje na temat tej pary bucików. Te buty różnią się od standardowych Skytop 2, ponieważ zwykłe Skytop 2 są zawsze jednolitego koloru. Jest to albo czarny, albo biały, albo w tym wypadku szary. A te, jak widzimy, są kolorowe. Są w kolorach czarno, niebiesko, białym. Wykonane ze skóry zamszowej, która jest tutaj i tutaj. Ze skóry, która jest tu, tutaj i na języku. Tą parę bucików wymyślił, zdesignował Steve Aoki, sławny DJ. Tutaj mamy Supra Tag, a tutaj mamy 413 factory. Ok. Steve Aoki wymyślił tutaj świetny motyw krokodyl i tutaj jest szachownica. Buty są świetne, osobiście sam bym je kupił, jednakże nie ma w sklepie internetowym www.kissmykicks.pl akurat mojego rozmiaru, więc będę musiał albo szukać, albo będę musiał poczekać na kolejną edycję 413, która zapewne pojawi się w tym sklepie, więc zachęcam do odwiedzania tego sklepu. Ok. Podeszwa tego buta jest z koloru czarnego, z niebieską koroną. Z tyłu mamy, zamiast Supra standardowego, mamy napis Aoki od Steve Aoki. Na drugim bucie natomiast jest napis Muska od Chada Muski. Muska. Nie, nie powinienem tego odmieniać. Ok. Z tyłu buta, w górnej części, jest metalowa korona koloru niebieskiego, a na języku jest napis Muska 002.
Pod językiem głęboko znajdziemy metkę, którą pewnie zauważycie, jednakże nie wiem, czy jestem w stanie ją pokazać, ale są tam standardowe informacje o bucie, typu marka buta i rozmiar. A tutaj jest numer seryjny buta, czyli jako który został on wyprodukowany. Ja akurat mam 402 parę butów, więc blisko końca, co mnie cieszy. Sznurówki w tych butach są bardzo długie i są też woskowane, co jest też fajne, ponieważ nadaje to fajnego połysku i jest ok. W środku jest bardzo przyjemny materiał, który podczas chodzenia jest niesamowicie wygodny. Nie ma szans na żadne obtarcie nogi, ani nic w tym stylu. Jest on miękki, to mi się bardzo podoba. Język jest gąbkowany delikatnie i na języku, tak jak mówiłem, znajduje się skóra, a tutaj jest taka siatka, która mi się wydaje, że też jest nieprzerywalna w żaden sposób, chyba że ktoś bardzo chciał zniszczyć te buty, ale nie wiem, jak bardzo potworem trzeba być, żeby niszczyć takie piękno. Ok, przejdźmy do wkładki buta. Ona się troszeczkę, może niewidocznie dla oka różni od standardowych butów Supra, od standardowej wkładki Supra, do czego zaraz przejdę. Cała jest czarna, z niebieskim napisem Supra i z niebieską koroną Supra. Pod spodem jest również czarna i ma czarną koronę Supra. A różni się tym, że posłużę się tutaj inną wkładką Supra, jest bardziej gibka. Ją łatwiej wygiąć, nie jest taka sucha, o, mogę tak to nazwać. Nawet można zobaczyć w ten sposób, że ona się bardziej błyszczy. Jest bardziej z gumy, a ta z jakiegoś żelu. Ok, zobaczmy, jak buciki zaprezentują się na nodze. Dzięki za oglądnięcie materiału. W tym miejscu znajdziecie link do subskrypcji kanału, a tutaj znajdziecie adres strony internetowej www.kissmykicks.pl, który serdecznie polecam. Na dole w opisie znajdziecie link do tej pary bucików, które kupicie w promocyjnej cenie 700 zł, kiedy w Ameryce ceny sięgają do $700, czyli 2300 zł. Cześć, na razie.